Życie bywa cholernie przewrotne. Nieco ponad tydzień temu nagrywam materiał, w którym udowadniam tezę, że Jerzy Brzęczek jest już ciężarem i obciążeniem dla reprezentacji Polski. W tym materiale mówię także, że nie wierzę, żeby Zbigniew Boniek w tym momencie decydował się na zwolnienie selekcjonera. Mija ponad tydzień i Brzęczka nie ma. Zabawne to trochę, co? osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego zostanie zapamiętany na bardzo długo. W dniu dzisiejszym gruchnęła wiadomość na początku od dziennikarzy sportowych. Ja się dowiedziałem od redaktora Stanowskiego z Twittera. Dopiero później zostało opublikowane oświadczenie Polskiego Związku Piłki Nożnej, w którym to oświadczeniu P Z P N poinformował, że przygoda selekcjonera Jerzego Brzęczka z reprezentacją właśnie się skończyła. Szokująca była to absolutnie wiadomość. Na początku sam rzecznik P Z P N-u poinformował, że wiele osób dzwoniło do niego, żeby zapytać, czy to nie fake. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze w grudniu, jeszcze w styczniu Zbigniew Boniek przekonywał, że wierzy w selekcjonera Brzęczka, wierzy, że selekcjoner Brzęczek został poddany pewnej nagonce medialnej, ale wierzy też, że sobie z tym poradzi i że z reprezentacją Polski zmierza w dobrym kierunku. To jest kanał Z Pierwszej Piłki. Przede wszystkim zacząłbym od tego. Nie ma tutaj miejsca dla żadnej spontaniczności. Wierzę głęboko, że Boniek doskonale wiedział, co chce zrobić już w grudniu. Prawdopodobnie już po meczach Ligi Narodów kiełkowała u niego myśl, że Brzęczek to nie ta droga, że być może faktycznie nie ma co się upierać przy swoim, nie ma co zostać zapamiętanym jako uparty osioł, jeśli chodzi o Zbigniewa Bońka. Wydaje mi się również, że Zbigniew Boniek usiadł sobie w, wygodnie w fotelu, rozłożył analitycznie całą tą sytuację, co znaczy dla niego upieranie się przy swoim, co to znaczy dla Brzęczka upieranie przy, się przy swoim, ale może przede wszystkim, co to znaczy dla reprezentacji Polski, kibiców. I ten rachunek zysków i strat pozwolił mu zrozumieć, że nie tędy droga. Zbigniew Boniek ma opcję B, która jest już dograna. Takie jest moje zdanie. Nie ma możliwości, żeby w tym czasie, w którym jesteśmy teraz, w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, przypominam, w marcu gramy mecze o punkty, Nie ma miejsca na to, żeby informować o zwolnieniu selekcjonera obecnego, czy już byłego i nie mieć opcji zastępstwa. To jest niemożliwe. Wydaje mi się, że Zbigniew Boniek na początku wysądował, jaka, jakie będą możliwości szybkiego zastępstwa i dopiero później ogłosił to, co ogłosił. Jeśli chodzi o sam termin zwolnienia, uważam, że jest to najlepszy z najgorszych momentów. Powiedziałem w poprzednim materiale, że nie wierzę, bo jest już za późno i uważam ciągle, że tak jest, że ten styczeń, czy końcówka w zasadzie stycznia jest już terminem nie wiem, czy nie za późnym. Nie wiem, to do tego się dopiero wszyscy dowiemy. E, boję się, że zostało tak mało czasu, że nowy trener będzie tylko i wyłącznie w stanie detale zmienić w grze reprezentacji Polski, będzie w stanie tą reprezentację może i oby natknąć jeszcze raz, ale nie będzie w stanie odwracać całkowicie biegu zdarzeń, nie będzie w stanie rozwalać tej reprezentacji i budować ją od podstaw. To trzeba absolutnie odrzucić, to się nie zdarzy. To będzie pewna kontynuacja z pewną korekcją kursu. Zbigniew Boniek bez wątpienia łamie swoje zasady. Zbigniew Boniek zawsze powtarzał i byłem przekonany, że będzie się tego trzymał do samego końca, że wierzy w Jerzego Brzęczka i wierzył i będzie wierzył w selekcjonera. Że widzi sens w jego pracy i uważa, że ta praca przyniesie w pewnym momencie dobry owoc. Samo to, że dopuścił do tego, żeby go zwolnić w tym momencie, moim zdaniem jest już pewnym złamaniem swoich zasad czy swojej logiki, to znaczy to nikt inny nie będzie mi mówił, jak mam sobie organizować swój zespół i swoich pracowników. I ja wierzę w to, co robię, więc nie będzie mi tutaj żaden dziennikarz sportowy czy kibic mówił, co mam, co mam robić. Więc jest to pewne złamanie zasady. Oczywiście ja nie chcę powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia vox populi, vox dei, że to kibice, że to głos środowiska zdecydował, ale nie wierzę, że nie miał wpływu, bo miał bardzo duży i tutaj się nie ma co czarować. Boniek nie będzie chciał trzymać się zasady, jak selekcjoner reprezentacji Polski to tylko Polak. Wydaje mi się, że jeżeli miałbym w tym momencie obstawiać, jeszcze tydzień temu miałem kompletnie inną opinię. To znaczy tydzień temu, jakby ktoś mnie zapytał, bym powiedział, nie ma takiej możliwości. Boniek do końca swojej kadencji nie zatrudni e, żadnego obcokrajowca.
Teraz uważam, że jest osiemdziesiąt procent szansy, że będzie to obcokrajowiec i uważam, że w-, bardzo prawdopodobne, że będzie to Włoch z różnych przyczyn. E, całą tą drogę swoją piłkarską, życiową Boniek e, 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 pokonał we Włoszech i za sprawą Włochów również. On tą nację bardzo dobrze zna, on to, on to środowisko zna od podszewki, on przede wszystkim zna język, e, więc jest w stanie absolutnie z tym człowiekiem złapać jeden sposób myślenia i uważam, że to jest, to jest kluczowe. To jest kluczowe. Kończąc to dosyć szybkie wejście, takie spontaniczne, bez wątpienia ogromny szacunek dla Zbigniewa Bońka za ten ruch. Nie wierzyłem, że on się wydarzy, a on się wydarzył. Uważam, że Zbigniew Boniek gra pod pewnymi względami wa-bank, ale z drugiej strony, jakby przeanalizować sytuację, zostawienie Jerzego Brzęczka wbrew wszystkim też byłoby pewną opcją wa-bank, dlatego że myślę, że z tak dużym ego, jaki ma Zbigniew Boniek, z tak dużą potrzebą dobrego P R-u, bo on to też ma, on lubi, jak się dobrze mówi o nim, wokół niego. Uważam, że trzymanie się kurczowo opcji, za którą nikt nie jest, mogłoby koniec końców, i ja o tym też dzisiaj już mówiłem, sprawić, że zostałby zapamiętany źle jako prezes P Z P N-u koniec końców. Ten ostatni akcent jest bardzo ważny w kontekście tego, jak ta kadencja jego będzie, czy te kadencje będą oceniane. Wydaje mi się, że po ludzku on się po prostu trochę przestraszył porażki na Euro z tym selekcjonerem. I podążając już tą myślą, którą mam, uważam, że on już pójdzie z głosem ludu i on, ponieważ nie ma takiego zastępstwa, czy to by był Skorża, czy to by był Michał Probierz, czy to by był Czesław Michniewicz, czy to by był, no nie wiem, Papszun z Rakowa Częstochowa. Uważam, że żaden z tych trenerów niestety nie zostanie zaakceptowany przez środowisko, przez kibiców, przez dziennikarzy, dlatego że my jako kibice, czy my jako społeczność piłkarska, myślę niestety, i mówię to, to jest może bardzo niesprawiedliwy osąd dla tych trenerów, ale nie wierzymy w to, że selekcjoner polski będzie w stanie z tej drużyny wyciągnąć sto pięćdziesiąt procent w eliminacjach Mistrzostw Świata i na Euro. Niestety tak jest. Może to jest niesprawiedliwe, jak powtarzam, ale tak jest. Niektóre nazwiska, które krążą, jak Spalletti, jak Di Biasi, jak um, Giampaolo, chociaż prawdopodobnie już dzisiaj Stanowski mówił, że część z tych nazwisk została od razu odrzucona przez, przez, e, przez samego prezesa P Z P N w rozmowie ze Stanowskim.
Po ludzku naprawdę współczuję selekcjonerowi Brzęczkowi. On wypełnił założenia kontraktowe, niejednokrotnie on o tym mówił i zostaje zwolniony z pracy. Z punktu widzenia relacji pracownik-pracodawca to jest na pewno zawsze bardzo trudny moment. Uważam również, że nie poradził sobie, ja to nie będę odkrywał Ameryki, on, on sobie koniec końców nie poradził z tą rolą, on sobie nie poradził jako selekcjoner. Uważam, że jednak dobrze się dzieje, że Brzęczek tą pracę traci, ale też powtórzę jeszcze raz, po ludzku człowiekowi współczuję, bo naprawdę bardzo trudny okres przed nim. To był kanał Z Pierwszej Piłki, szybkie wejście, spontaniczne, na gorąco. Lajkujcie, subskrybujcie. Spokojnej nocy.